Cześć! Dziś zanurzymy się w niezwykłą historię i zbudujemy łódkę James Caird, łódź ratunkową, która odegrała kluczową rolę w jednej z najwspanialszych historii o przetrwaniu. W tle mamy potężną łódź Endurance, która przypomina nam o tej epickiej podróży, która doprowadziła do podjęcia tak desperackich środków. Więc żeby nie przedłużać, lecimy na stół, składamy sobie i w międzyczasie opowiem Wam tą niezwykłą historię. Zapraszam. No dobra, to lecimy. Zatem pu- mamy pudełko, pierwsza, druga strona. Na pudełku widzimy Sir Ernesta Shackletona i jego fotografa, Australijczyka Franka Harleya. Co ciekawe, Frank Harley nie brał udziału w tej heroicznej wyprawie na szalupie James Caird, ale był oficjalnym fotografem całej wyprawy Endurance i kilka zdjęć tutaj z tej wyprawy dzisiaj Wam pokażę. Dobra, co mamy w pudełku? Oczywiście pomiętą instrukcję, jak to w tych gratisowych zestawach najczęściej bywa. I mamy woreczków o dziwo aż sześć. Dlaczego o dziwo aż sześć? No bo zestaw nie jest zbyt duży. dwieście trzydzieści dwa elementy, czyli nam da jakieś czterdzieści elementów na woreczek. Tu mamy jeden element luźny. No dobra, no pewnie ma to jakiś sens. Jest to etapami podzielone. No dobra, to składamy. I w tym czasie opowiem Wam historię właśnie tej szalupy. Dobra, więc tak, szalupa James Caird to nie była zwykła łódka. Generalnie to symbol nadziei, gdyż kiedy osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset piętnastego roku statek Shackletona Endurance utknął w lodowym uścisku Antarktydy, ta łódź ratunkowa stała się ich ostatnią szansą na ocalenie. Shackleton i mała, zdeterminowana załoga składająca się z zaledwie sześciu osób wypłynęła na tym maleńkim statku o długości niecałych siedmiu metrów dwudziestego czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset szesnastego roku. Podróż ta była mega trudna. Stawili czoła gniewowi Oceanu Południowego, mierząc się z wysokimi falami, ujemnymi temperaturami sięgającymi do minus dwudziestu stopni i ciągłym zagrożeniem tego, że ten statek się po prostu gdzieś rozbije. Ale ich odwaga i odporność, napędzana niezwykłym przywództwem Shackletona, pozwoliły im przetrwać tę próbę. Podróż generalnie była sprawdzianem ich wytrzymałości, walką z żywiołami, bo przez szesnaście dni już po wielu miesiącach właściwie dryfowania razem z Endurance na, na lodach, żeglowali, pokonując aż, uwaga, osiemset mil morskich, czyli około tysiąc czterysta osiemdziesiąt kilometrów. Ich przetrwanie wisiało na włosku, ale parli dalej, napędzali siłą woli, a nadzieja na dotarcie do wyspy Georgii Południowej i zorganizowanie misji ratunkowej dla pozostawienia dwudziestu dwóch członków załogi dała im siłę, aby tego osiągnąć.
I tak po tych tygodniach trudów w końcu wylądowali na opuszczonej bezlitosnej wyspie dziesiątego maja tysiąc dziewięćset szesnastego roku. I ta nieubłagalna determinacja Shackletona i zachwiana lojalność jego załogi doprowadziły ich do sukcesu. Zorganizowali tam misję ratunkową i każdy jeden członek całej ekspedycji Endurance został uratowany. Wszyscy. Bez wyjątków. I tak jak sobie składałem ten zestaw generalnie, to, to nie jest taka zwykła zabawka, czy gratis dodawany właśnie do zestawu Endurance, ale według mnie jest to hołd złożony niesamowitej historii ludzkiej wytrzymałości i mocy ludzkiego ducha. A budując tę, tą łódź ratunkową, generalnie klocek po klocku, ja z ciekawości sobie oglądałem część filmu dokumentalnego o całej wyprawie Endurance. E, cały zamierzam sobie obejrzeć już podczas samego składania Endurance, bo to już się zapowiada dość długie składanie. Tutaj ta łódeczka była dość szybka. E, ale tak jak wspomniałem, generalnie składając to, przypomina nam się, właściwie przypomina się, tylko wspominamy tą epicką podróż, która doprowadziła do podjęcia tego desperackiego kroku. I James Caird, choć mały, stał się symbolem nadziei w najciemniejszych czasach. To przypomnienie, że nawet w obliczu przeciwności losu ludzki duch może być niezwyciężony. Więc wznieśmy dziś toast za Shackletona, jego załogę, a także za trwałe dziedzictwo tej niezwykłej podróży. A jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej na temat całej wyprawy Endurance, to już wkrótce podczas recenzji właśnie statku Endurance opowiem więcej o całej tej ekspedycji. No i tam na pewno dowiecie się jeszcze wielu innych ciekawych faktów, które na ten temat warto wiedzieć, bo ja słyszałem o tej setnej rocznicy, która była w tym roku, no bo to była setna rocznica tej wyprawy i gdzieś tam obiło mi się o uszy, co tam się działo i tak dalej, ale dopiero teraz, przygotowując się jakby do tych recenzji i do budowy, postanowiłem tą wiedzę sobie może nie tyle odświeżyć, tylko po prostu uzupełnić i dowiedzieć się, co tam się wydarzyło. Więc zapraszam Was generalnie do recenzji Endurance, bo ta historia, historia jest naprawdę e, ciekawa. Jest wiele dokumentów e, na ten temat. E, I cóż, i tyle. E, stateczek był bardzo przyjemny w budowie, bardzo fajny. E, natomiast, jak widzicie, Zabrakło dwóch elementów w zestawie, <laughs> tak, więc czasami się zdarzają takie wpadki LEGO, ale też jeśli Wam się coś takiego kiedyś przydarzy, na client serwisie generalnie na lego kropka com jest zakładka Missing Parts. Tam można sobie wpisać numer zestawu, numer części, które zawsze znajdziecie na końcu instrukcji i wtedy LEGO zwykle te części dosyła tam w ciągu dziesięciu dni, chyba że są to jakieś części bardzo limitowane, no to wtedy może trwać nawet do miesiąca. Więc w moim przypadku ta łódeczka będzie przez trochę niepełna, ale mam nadzieję, że dostanę te części i ten stateczek będzie dumnie stał, zapewne gdzieś obok Endurance, jak już go zbuduję. A tymczasem cóż, podobała Wam się taka historia? Chcielibyście, żebym więcej e, tego typu recenzji robił? E, Wiem, że to może nie jest taka typowa recenzja, ale takich wideo to piszcie w komentarzach. Oczywiście zostawcie lajka, no i subskrybujcie kanał, bo tych treści będzie tutaj coraz więcej. Cześć, trzymajcie się, hej!